Słuchaj, powiedz mi, czy hokej to jest dobry interes? Już...
No,
Czy można zarobić na hokeju dobre pieniądze? Z takich nieoficjalnych informacji wiem, że twój kontrakt na przykład w Szwajcarii opiewa rocznie mniej więcej na trzysta tysięcy euro.
no to są różne sumy, krążą oczywiście. W, na szczęście nie jest to wszystko gdzieś tam potwierdzone, bo, bo, bo to są tylko takie e, rozmowy, ale w Europie na pewno już płacą w miarę dobrze. Oczywiście jest później są Stany Zjednoczone, gdzie Kanada, gdzie stawki są o wiele większe i, i, i zainteresowanie jest o wiele większe, o wiele większe pieniądze od sponsorów, od, od, e, od telewizji płacą setki przecież milionów za w ogóle prawa do transmisji.
No stawki są na pewno zdecydowanie większe.
No tutaj, e, żeby sprzedać polski hokej, no trzeba pukać do wielu drzwi w telewizji.
No ale ten wiesz...
Jest oczywiście teraz w telewizji polskiej, ale to nie jest tak, że ktokolwiek płaci za tę transmisję. Także e, wszystko się wiąże. Musi być produkt, żeby się dobrze sprzedał. Żeby się dobrze sprzedał produkt, musi być, musi być popularny.
A dlaczego w takim razie... Mhm.
No jeżeli e, kiedyś ktoś nam zadał pytanie, na przykład w N H L, e, dlaczego pielęgniarka zarabiają trzydzieści tysięcy dolarów rocznie, czy czterdzieści w szpitalu w Kanadzie, nie zarabia powiedzmy trzysta tysięcy miesięcznie, jak Mats Sundin, czy Peter Forsberg, czy, czy Joe Sakic. No to powiedzieli, jeżeli ktoś będzie chciał płacić miliony dolarów za sponsoring w, w trakcie czasu reklamowego w telewizji, jeżeli telewizja będzie chciała płacić miliony czy setki milionów dolarów, czy dwadzieścia trzydzieści tysięcy ludzi przychodzić, kupować gadżety czy, czy stroje pielęgniarki, e, oglądać ją na, oglądać ją na żywo, jeżeli ona pomaga jakiemuś choremu z lekami, podejrzewam, że biznes by się kręcił i, i, i może by się dało zarabiać, żeby ta pielęgniarka wyciągnęła trzysta czterysta tysięcy dolarów miesięcznie.
To telewizja w to wejdzie.
No wie, wiecie, to są takie porównania tak samo jak z piłką. No dlaczego się płaci komuś dziesięć, piętnaście milionów euro za to, żeby kopał piłkę? No widocznie jest zapotrzebowanie, no nikt do tego biznesu aż tak bardzo nie dokłada. Z drugiej strony są przecież milionerzy, miliarderzy, e, którzy w jakiś sposób chcą zaistnieć. No podejrzewam, że o Abramowiczowi byś nigdy nie usłyszał do końca, oprócz tego, że był niesamowicie bogaty.
Abramowiczu. Mhm. Nikt nie wiedział. Mhm.
Teraz nagle stał się idolem, wielbici, wiel, wielbią go setki czy tysiące ludzi, dlatego że zainwestował, dlatego że pomógł.
No tak, ale Chelsea, wiesz, Chelsea gra, ale gra.
Niekoniecznie on akurat na tym musi zarabiać sto czy dziesięć czy pięćdziesiąt milionów rocznie, bo tak naprawdę dla niego to jest kropla w, kropla, kropla w morzu, bo on tak naprawdę każdy właściciel drużyny w N H L jest miliarderem, jest właścicielem innych drużyn, innych biznesów, a drużyna tak naprawdę to jest dodatkowe hobby.
Kwestia wizerunku również.
My na hobby wydajemy czasami paręset, paręset złotych miesięcznie, oni wydają powiedzmy paręset milionów rocznie.
No duże pieniądze.
No, na tym to wszystko polega.